Okej, cześć, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Blue Snowball to cichy mikrofon. Dzisiaj wam pokażę, jak będę robił błotnik do skutera. E, tylko że ja chciałbym pozostałe rzeczy schować. Użyjemy sobie narzędzia Surfaces. E, jak chcecie to włączyć, to idziecie do Edit, Preferences, Add-ons, wtyczki. Tak się to nazywa. Korzystamy z wersji jeden osiem zero. Ale wam pokażę jeden, jedną rzecz, e, która wam się przyda, aby taki e, kształt wytłoczyć. Nie koło, tylko błotnik. Okej, dobra, bo mamy tutaj poligon. Część poligonu, moi drodzy, sobie tutaj użyję. To jest nasz poligon. Mudguard, to jest po angielsku błotnik. E, na razie krzywych nie mam. To co to narzędzie nam mówi, że tylko mam wsparcie do krzywych Beziera. I teraz musimy sobie pozostałe rzeczy ukryć. Hide unselected. E, musimy dodać splina. Niestety tylko Bezier ma wsparcie. To sobie będziemy musieli, moi drodzy, krzywą naszą wyprostować. Shift S, kursor do zaznaczonego. Na razie póki co tutaj można włączyć Handles Selected albo wszystkie. Prowadnice, wiecie o co chodzi. Prowadnice. Ja sobie teraz obrócę to lekko tą stronę, bo chcę wam pokazać, co chcę za chwilę z tym zrobić. Niestety, ale mój obiekt jest ulokowany, ale mam pewien pomysł. Patrzcie, bo to jest ważne. Będę kopiował ten kształt w trybie edycji według wskazówek zegara. E, wydaje mi się, że będę musiał trochę... Ile tego kształtu potrzebuję? Mm, niech ja pomyślę, to się muszę dobrze zastanowić, ile ja mam tego przekopiować. Chyba gdzieś dotąd, bo on automatycznie zamknie ten poligon, moi drodzy. Wybieramy przyciągnij do siatki. E, to. Chyba będę musiał użyć coś takiego jak rotate. Zaraz sprawdzę, jak to będzie w praktyce działać. Musicie dać opcję kursor do zaznaczonego. Ale końcówka tego Jakbyście nie byli pewni, czy to jest prowadnica, to jest prowadnica, a tu mamy punkt. No i dobra, i teraz muszę się skupić. Shift S, kursor do zaznaczonego. To jest jedna rzecz, którą chciałbym, żebyście na to zwrócili uwagę, bo ja to do punktu przesunąłem i musi być ustawiona prowadnica na wysokości tego poligonu. Na przykład do tego punktu przyciągniemy sobie. <coughs> Przepraszam, zakrztusiłem się. Shift D, kopiujemy. Teraz tu. I tak po kolei, moi drodzy. Dopóki całkiem... Jeszcze się martwię. Ej, czemu nie przyciągnął? Ctrl Z. Nie, bo to czasami tak jest. Jak macie odznaczone, to musicie jeszcze Shift D. O, równo... Ach. Uwaga z tym przyciąganiem, bo czasami pojawiają się dziwne problemy. Na szczęście program przyciąga to bez problemu. Ale jak widać, tu mi źle krzywą przekopiował. Choroba jasna, dlaczego mi tak dziwnie to kopiuje? Shift D. Czasami one na bok schodzą, to trzeba jeszcze raz tutaj przyciągnąć. Jak widzicie, moja krzywa jest dopasowana do końca tych punktów. Sorry, moi drodzy, miałem tutaj problem. Ktoś mi przeszkadzał teraz, to muszę publikować tutorial, bo to jest ważne, bo będziecie mogli wytłoczyć kształt. Sorry, nie chciałem e, żyć w rozproszeniu. Następnie jeszcze raz do samego końca musicie krzywą przekopiować i upewnijcie się, że jest dobrze dopasowana. Trochę może to zająć. Nie musicie kursora przesuwać, ale jak wam wygodnie, to Shift S i wybieramy tą opcję. Zależy, jaki macie preset klawiatury ustawiony. To ma też znaczenie. Keymap. Ja sobie ustawiłem Autodesk Maya dwa tysiące dwudziesty jeden. Bo jak macie Blender, to może być zupełnie inny schemat, e, inne klawisze.
Alt i lewy przycisk myszy do obracania widoku. Mam Alt i środkowy przycisk myszy do przesuwania widoku. Więc jak macie e, e, klawiatury, układ graficzny do programu Blender, to może być również do tego programu inaczej. Inny schemat przycisków, inne mapowanie. Shift D. Ach, choroba jasna. Nie, słabo widać ten ee, szaro popielaty kursor. Tutaj to kółko widzicie? Głównie, żebym mógł to przesunąć. Choroba jasna, dlaczego? No co on mi tu robi, no? Sorry, moi drodzy, zapomniałem całej krzywej zaznaczyć. To w tym wypadku to był tylko i wyłącznie mój błąd. Jeszcze nie skończyłem. Ja chyba będę musiał na przykład, jak wam prowadnice przeszkadzają, to możecie tutaj wyłączyć. Wtedy możecie tylko krzywą widzieć. W tym wypadku musiałem tak zrobić, bo jest mi wygodniej. Nie rozpraszają mnie aż tak te obiekty. Choroba jasna. Dlaczego? No chłopie, no czemu mnie przyciągnąły tego, no? Choroba jasna. Czekajcie, bo mnie wkurza ten program. Shift D. O, jest lepiej, bo mi coś nie chciał przyciągnąć. Niestety muszę tutaj do samego końca to przekopiować. Trochę mi się nie chce teraz zapisywać. Zaraz to zapiszę, tylko musicie czasami zapisać to na wypadek, gdyby program się niechcąco zamknął. Shift D. Shift D. Poczekajcie chwilę, bo jeszcze mi zostało do końca e, parę tych do zrobienia. A potem pokażę wam następny etap, co musicie zrobić, żeby wytłoczyć ładny kształt. Jeszcze z jedną krzywą, tak aby ta przestrzeń była tutaj mm, otwarta. Nie, jeszcze raz, jeszcze jedną krzywą trzeba przekopiować. Myślę, że teraz jest ok. Wzdłuż wskazówek zegara przekopiowałem. Ale jeszcze muszę to, moi drodzy, sprawdzić.
Control points, extrude. Jak ja to przesunąłem? Ach. Moment, bo ja coś tutaj namieszałem. Shift S, kursor do zaznaczonego. Teraz musicie włączyć prowadnicę. Wybieramy wszystkie. I teraz trzeba będzie to przesunąć. Dlaczego on jest tak dziwnie jakoś tak ustawiony? I teraz to trzeba zaznaczyć. Powiem wam nawet, nawet to wygląda całkiem spoko. Upewnijcie się, że nie jest to krzywo. To mi się parę rzeczy, kurde, nie podoba. Ja bym chciał jeszcze parę rzeczy tu yy, dopieścić. Zapiszę sobie, zapiszę sobie to. Operacja revert kasuje poprzednie operacje. Shift S, kursor do zaznaczonego. Uzbrójcie się w cierpliwość, bo zaraz wam będę pokazywał, jaki fajny kształt wytłoczę za pomocą tego narzędzia, ok? Poczekajcie. Shift S, kursor do zaznaczonego. A myślę, moi drodzy, że może mógłbym już to wytłoczyć, tylko jeszcze muszę sprawdzić. Teraz chyba byłoby ok. Teraz przechodzimy do etapu numer dwa. Dlaczego to jest krzywe? Wobec tego ja muszę to... Chwila, bo to jest jeden problem. Muszę to poprawić, nie lubię, jak jest coś krzywe. E, sprawdźcie interpolację. Damy sobie na cztery, nie potrzebujemy więcej. Etap numer dwa będzie polegał na tym, że musimy e, wszystkie punkty tego poligonu zaznaczyć. Gdzieś mi... Choroba jasna. Gdzie mi znikł widok? E, no. Matko jedyna, no.
Sorry, moi drodzy, gdzieś mi zniknął widok. Jakoś tak dziwnie. To moja wina, gdzieś mi znikł widok. No i teraz trzeba punkty przesunąć. Nie, nie przesunąć, zaznaczyć to. No bo z tych punktów będziemy wytłaczali kształt, a nasza krzywa tutaj. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Dość ciekawie, powiem wam, wygląda. Choroba jasna. Ja nie zaznaczyłam shiftem. Przepraszam, to mój błąd. Myślę, że powinniście chyba według wskazówek zegara również te punkty zaznaczyć. I musimy zobaczyć. Myślę, że powinien mi wytłoczyć kształt. Eee, Mudguard mamy zaznaczone, a jak nie wiecie, który to poligon, wybieramy ee, pipetę, próbnik, wybieramy mm, mudguard, czyli błotnik i teraz to. I dajemy to. I mamy wytłoczony kształt. Sorry, moi drodzy, że to tak długo zajęło. E, musimy dać opcję stretch bardziej. Jak widzicie, wytłoczył mi piękny kształt. Tu u góry więcej segmentów dodajemy. Kurde, troszkę mi to ścina się. Jak widzicie, mamy z tych krzywych ładnie kształt wytłoczony. Teraz trzeba to lekko wygładzić. O, już trochę lepiej to wygląda. Pamiętajcie też, aby w opcji Normal sto włączyć auto wygładzanie. Teraz możemy pokazać i odkryć nasz skuter. No i mamy błotnik do skutera. Może nie jest on idealny, bo trochę nad krzywą nie popracowałem, ale pamiętajcie, że ja wytłoczyłem ten kształt z krzywych, które są połączone z poligonem przy użyciu właśnie tego narzędzia, bo to narzędzie ma duże możliwości. Życzę wam miłego dnia.